Z tej strony Natalia z Bożej strony życia witajcie w kolejnym podcaście z cyklu Boży niż masz. W poprzednich dwóch odcinkach omówiliśmy sobie prawdę o tym, że nasza wiara musi być wypróbowana, abyśmy poprzez doświadczanie nauczyli się odróżniać, co jest doskonałą wolą Bożą. Wiemy, że to wszystko, co wiemy, a co już wkomponowało się w nasze serca, jest wyrazem spożywania duchowego pokarmu, czyli słowa Bożego, które może ukazać nasze prawdziwe zamiary serca, abyśmy mogli odrzucić wszystko, co jest sprzeczne z naturą i charakter Charakterem Jezusa Chrystusa w nas i Bożej Woli wciąż nie wyraża. Gdy będziemy nieustannie prosić Boga o mądrość we wszystkim, co nas spotyka, stosować Jego wskazówki i wytrwale odrzucać wszystko, co pochodzi z tego świata w nas, pozwalając Bogu nas przemieniać na obraz i podobieństwo Jezusa Chrystusa, Jego obietnice, czyli zbawienie, będą mogły coraz swobodniej i skuteczniej realizować się w naszym życiu. Aby tak, się stało, warto nauczyć się całkowicie ufać Bogu i na nim polegać. To taka całkowita zależność od Boga, w której wyzbywamy się pełnienia swojej woli, nie jesteśmy też bierni, ale mając całkowite władanie nad swoimi myślami, wolą i uczynkami, wyrażając charakter Jezusa Chrystusa, owoce ducha świętego, poddajemy się w pełni woli Ojca, zupełnie jak Jezus. Będąc już w tym miejscu jedności z Bogiem, mając stały umysł Chrystusowy, czyli umiejąc zapierać się całkowicie siebie w każdym momencie życia, wiemy, że Bóg może nas używać, a my możemy polegać na mocy Ducha Świętego zupełnie jak na swojej własnej. Warto zrozumieć, że droga uczniostwa z Jezusem faktycznie wymaga zapłacenia ceny. Prawdziwe życie w mocy Ducha Świętego nie polega tylko na przezwyciężaniu. Gniewu, zazdrości, miłości do pieniędzy czy lubieżnych myśli. To także rezygnacja z egoistycznego życia i stawiania na swoim, czyli z szukania własnej wygody, szukania własnych korzyści, spełnienia własnej woli, domagania się uznania i własnych praw, a nawet uznania własnej duchowości. Te sprawy, gdy nas zajmują i nie są w nas uporządkowane, zawsze będą wypaczać wolę Boga. W skrócie, dochodzenie do Duchowej dojrzałości polega na takiej przemianie umysłu, abyśmy przestali koncentrować się na tym, co możemy od Boga uzyskać, a skupili się na tym, co Bóg może zyskać z naszego życia. Bóg jest dawcą i właśnie z taką postawą w sercu można służyć ludziom w jego imieniu. Bóg naucza nas, byśmy nieustannie czuwali w duchu i chodzili w nowej naturze, ponieważ diabeł krąży jak lew ryczący, patrząc kogo by tu pożreć. Nadchodzi jednak taki czas, w którym to my zaczynamy na zlecenie Boga szukać jego z zamiarem niszczenia wszystkich jego dzieł, nie tylko w swoim życiu, ale też w życiu naszych Bratymców. Dzisiaj omówię niezbędne narzędzia, których powinniśmy używać w tej walce, byśmy mogli toczyć skuteczny bój wiary. Mowa o zbroi Bożej. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w Biblii w ogóle pojawiają się takie określenia jak żołnierz, sportowiec, zwycięzca, zbroja, duchowa walka? Jak to się ma do łagodności czy miłości, jako owoc ducha świętego w nas? Pamiętam swoje pierwsze skojarzenia. Powstawał we mnie zgrzyt. Jak mam być wojownikiem i toczyć jakieś duchowe boje, skoro agresja jest niewłaściwa i pielęgnowanie w sercu takich postaw będzie wykluczać owoce Ducha Świętego? Po pewnym czasie zrozumiałam, że moja wojowniczość ma się wyrażać w przeciwstawianiu się wszystkim działaniom przeciwnika, który nie jest człowiekiem. Jest złym duchem, który chce wypaczać drogi pańskie, aby ludzie nie mogli poznać Boga. A wiemy, że Bóg jest miłością, i to właśnie swoją miłość chce ukazywać przez nas ludziom. Zrozumiałam, że toczenie boju może odbywać się szlachetnymi metodami, zgodnymi z naturą Chrystusa, a jednak dalej Bojem, walką, w której zacięcie, determinacja, dyscyplina, wytrwałość, cierpliwość są kluczem do sukcesu. W tej walce kierujemy się miłością do Boga, do siebie i do ludzi, lecz to wszystko odbywa się w całkowitej wolności. Można zatem stać się człowiekiem w pełni nieinwazyjnym w stosunku do ludzi, będąc jednocześnie narzędziem Boga do sprawowania sprawiedliwych, nazwę to wyroków, w których siły ciemności stoją na przeszkodzie. Przegranej z góry pozycji i egzekwować to zwycięstwo Jezusa w życiu swoim, naszych bliskich, życiu Kościoła i ludzi wokół, wszędzie tam, gdzie Bóg nas posyła. Zrozumiałam, że aby tak się stało, mamy myśleć wojowniczo, modlić się wojowniczo, mówić wojowniczo, dawać wojowniczo, wyruszać wojowniczo, dawać odpór wojowniczo, a nawet kochać wojowniczo. A to wszystko wydając jednocześnie owoce ducha. Świętego. Wojownicze myślenie i działanie według Boga bowiem to agresywna aktywność, tak, ale poświęceniu się sprawie, dziełu Bożemu. Bój wiary toczony jest właśnie po to, by dzieło i imię Jezusa mogło być niezaprzeczalnie wywyższone na ziemi, bo siły ciemności już zostały pokonane. Bóg potrzebuje współpracowników, aby to wyegzekwować. Dlatego droga uczniostwa jest drogą dostania się żołnierzem Chrystusa. Jesteśmy powołani do bycia częścią Jego armii, posłusznej Jego rozkazom. Jeżeli to przemawia do Twojego serca, pomódlmy się teraz o Boże Prowadzenie w tej sprawie. Ukochany Ojcze Święty, niech się dzieje Twoja wola w naszym życiu, niech panuje Twoje Królestwo, Królestwo Boże w nas i wokół nas, przyciągaj nas Panie do siebie i rozpalaj nas dla siebie, rozbudź w nas pasję do służenia Tobie i tylko Tobie, abyśmy nie byli już targani niczym fala morska w naszych myślach, działaniach, mowie, ale byśmy byli stali, podobający się Tobie, przygotowani do pełnienia wszelkiego dobrego dzieła. Wołamy o mądrość z nieba, byśmy stawali się coraz bardziej podobni do Ciebie, Ojcze. Tego pragniemy, o to wołamy i o to zabiegamy. Uczyń z nas swoich żołnierzy, którzy potrafią używać zbroi Bożej i są zaprawieni w bojach wiary. Amen. W szóstym rozdziale listu do Efezjan tłumaczenia Amplified Bible czytamy: Na koniec pragnę Wam przypomnieć, że siła Wasza musi pochodzić od siły Pana w Was samych. Załóżcie więc całą zbroję Bożą, żebyście byli w stanie oprzeć się wszystkim planom i zasadzkom szatana. Nie toczymy bowiem walki z ludźmi z krwi i kości, lecz przeciwko istotom bezcielesnym, władcom zła w niewidzialnym świecie tym potężnym, szatańskim i wielkim książętom ciemności, którzy rządzą tym światem i przeciwko hordom niegodziwych duchów w świecie duchowym. Czerp więc z każdego elementu zbroi Bożej, by przeciwstawić się wrogowi kiedykolwiek nastąpi jego atak, a kiedy będzie już po wszystkim, będziesz wciąż nieporuszony, lecz aby to zrobić, będziesz potrzebował mocny pas prawdy oraz na pierśnik Bożej aprobaty. Noś buty, które dodadzą ci skrzydło. Podczas gdy ty głosisz Ewangelię zawarcia pokoju z Bogiem. W każdej bitwie będzie potrzebna ci wiara, która posłuży ci za tarczę chroniącą cię przed wymierzonymi w ciebie ognistymi strzałami szatana. Będziesz potrzebował także hełmu zbawienia i miecz ducha, którym jest Słowo Boże. Tak więc pozostańcie w modlitwie cały czas, proście Boga o wszystko po kolei jak życzy sobie Duch Święty, błagaj Go, przypominaj Mu swe potrzeby i nie ustawaj w modlitwie żarliwej za wszystkich chrześcijan. Powyższy fragment przede wszystkim skłania nas do wzięcia pojęcia czynnej walki duchowej na poważnie. To nie jest gra. W naturalnym środowisku wojskowym nie ma letnich żołnierzy. Porażki ponoszą jedynie niewyszkoleni. Pojęcia takie jak posłuszeństwo, wytrwałość czy dyscyplina powinny wywoływać w nas tylko pozytywne reakcje i napawać dumą z brania udziału w tak wyjątkowym Bożym przedsięwzięciu, którego skutki będą odbijać się szerokim echem już przez całą wieczność. Nie jesteśmy pozostawieni w tym sami sobie. Sam Bóg gwarantuje nam przez Ducha Świętego swoją obecność oraz strategię w tych bitwach. To dlatego Paweł używa porównania związanego z ekwipunkiem wojskowym. Na ziemi toczy się wciąż walka o terytoria zagarnięte przez wroga, podczas gdy oficjalnie wiemy, że zapadł wyrok. Jezus odebrał przeciwnikowi autorytet na nad ziemią i wszystkim, co się na niej znajduje. Potrzebuje więc zarządców, aby z okręgów niebieskich sprawować swą władzę nad całą ziemią już teraz i przejmować krok po kroku wszystko to, do czego wróg rości sobie prawa. To nie jest fikcyjna opowiastka. Gdy Bóg powróci na ziemię, rozegra się ostateczna zwycięska bitwa. Lecz czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie, mówi nam Bóg w Ewangelii Łukasza 18, Werset 8. Jakim chcesz, aby cię zastał? Czy zaufasz mu teraz i pozwolisz się poprowadzić, poświęcając mu co prawda swoje życie, ale zyskując prawdziwe życie? Jak obiecuje w Ewangelii Łukasza 9, werset 24? Aby skutecznie przeciwstawiać się wrogowi, potrzebujemy pasa prawdy, czyli wiarygodności. Oszustwo, kłamstwo, fałsz, obłuda, manipulacja sprawią, że przeciwnik będzie. Będzie miał do nas aktywny dostęp, który na pewno wykorzysta. Nie pozbywajmy się autentyczności. Bądźmy spójni i mówmy prawdę. Na pierśnik Bożej aprobaty to pancerz chroniący serce żołnierza, a wiemy, że serce jest źródłem życia wiecznego w nas. Gdy popełniamy bezprawne czyny według standardów bożych, sami pozbawiamy się Bożej ochrony i wystawiamy swe serce na działanie wroga. Taki grzeszny sposób życia powoduje, że trwa Mamy w niełasce wydani na dzień gniewu, nasze serca muszą być czyste i wolne od złego sumienia, wtedy będziemy staczać zwycięskie walki z wrogiem. Co do butów, najlepsze są odporne na poślizg, dające stabilność. Najlepszą stabilność zapewnia nam tylko skała Jezus, czyli wszystko to, co zawarte w Słowie Boga i Jego świętej naturze nasz fundament. Głosimy ludziom w końcu Ewangelię pokoju z Bogiem, czas Jego łaski, ogłaszamy Jego miłość i dobroć, zakończenie zmagań, błogosławieństwo. Prawdę o tym świecie, którą w głębi chce znać każdy. Wprowadzamy jego pokój także poprzez ogłaszanie wojny z siłami ciemności. Czyńmy to ochotnie. Błogosławieni, czyniący pokój, ponieważ oni będą nazwani synami bożymi, mówi Ewangelia Mateusza 5:9. Tarcza wiary jest naszą osłoną. Czytamy w liście do Rzymian 10:17. Skoro więc posłuszeństwo jest owocem wiary, a ta rodzi się z tego, w co się wsłuchujemy bo przecież każdy człowiek wierzy w to, czemu poświęca swoją uwagę to niezwykle ważne jest, abyśmy pilnie wsłuchiwali się w słowo Chrystusa. Zaufanie Bogu rośnie, gdy pielęgnujemy wiarę, spędzając czas w Jego obecności. W ten sposób Bóg skutecznie zaszczepia w nas nowy sposób myślenia, wypierający ten światowy. Znajomość prawdy o nas i o otaczającym nas świecie zawarta w Słowie Bożym to najlepsza ochrona przed kłamstwami wroga. Heum zbawienia dotyczy konkretnie ochrony naszej głowy przed dostawaniem się kłamstw wroga do naszego umysłu. To posiadanie umysłu Chrystusowego, stabilnego umysłu, przekonanego o pewności obietnic danych nam przez Boga, wynikających z przymierza, sprawia, że czynimy to, co podoba się Bogu. Nasza wola jest poddana tylko jemu jako wyraz akceptacji Bożej niepodzielnej władzy. Nasze decyzje wyrażają wtedy świętość w każdym momencie bez względu na okoliczności. Życie z Bogiem to decyzja podejmowana każdego dnia na nowo. Wybór szlachetnego życia w Prawdzie, czyli będąc zjednoczonymi z Bogiem. Wszystkie elementy zbroi Bożej dotyczą naszej obrony, prócz jednego wyjątkowego, przeznaczonego do obrony i ataku jednocześnie. Pamiętacie Jezusa przechodzącego próby na pustyni? Jego odpowiedzią na atak wroga były zdania, zaczynające się od słów: jest napisane. Mówimy o mieczu Ducha Świętego, czyli o żywym słowie Bożym. List do Hebrajczyków 4:12-13 opisuje. Pamiętajmy, że słowo Boże jest żywe i skuteczne. Ostrzejsze niż jakikolwiek miecz obosieczny, ma ono wgląd we wszystkie ludzkie intencje i pragnienia każdego serca. Dogłębnie przenika każdą istotę, rozdzielając w niej sprawy duszy od spraw ducha tak jak rozdziela się stawy od kości wypełnionych szpikiem. Żadne stworzenie nie zdoła się przed nim skryć. Przeciwnie, wszystko jest nagie i odsłonięte przed tym, który je posyła. Ten miecz używany jest ustami. To wszystkie nasze modlitwy, uwielbienie i deklaracje wiary wychodzące z naszych ust. Gdy nasze usta wypowiadają prawdę Bożą, tak jakby była faktem w naszym życiu, z przekonaniem, ma ono moc burzenia twierdów. Warownych. Wiara, która przenosi góry, jest potężna, bo odzwierciedla charakter Boga, twórcy. W Królestwie Bożym cały czas jest coś do odkrywania, duchowe bitwy staczamy każdego dnia. Skoro będąc w Chrystusie stajemy się wrogami tego świata, czy nie warto nauczyć się skutecznej walki i chodzić w zwycięstwie naszego Pana? Rozbudujmy więc swoją wiarę w miłość do Boga i ludzi. To zaprocentuje zwycięskim, spełnionym życiem, do jakiego zostaliśmy powołani. Pierwszy list do Koryntian 9, 24, 27 Czy nie wiecie, że ci, którzy biegną w wyścigu, wszyscy wprawdzie biegną, lecz tylko jeden zdobywa nagrodę? Tak biegnijcie, abyście ją otrzymali. Każdy, kto staje do zapasów, powściąga się we wszystkim: oni, aby zdobyć koronę zniszczalną, my zaś niezniszczalną. Ja więc tak biegnę, nie jakby na oślep, tak walczę, nie jakbym uderzał w powietrze, lecz poskramiam swoje ciało i biorę w niewolę, abym przypadkiem, głosząc innym, sam nie został odrzucony. List do Filipian 3:14-16. Bez wytchnienia pędzę po ów laur zwycięstwa, oczekujący w górze wszystkich, którzy odpowiadając Bogu na jego wezwanie, wytrwają w Chrystusie Jezusie. Bracia i siostry, wszyscy, którzy uważamy się za dojrzałych w Chrystusie, powinniśmy myśleć w taki właśnie sposób. A jeśli ktoś w tej dziedzinie ma inne poglądy, niech prosi Boga, aby ta kwestia jak najszybciej została odsłonięta przed Jego oczami. Niezwykle ważne jest bowiem to, abyśmy się nie zatrzymywali ani nie cofali na drodze wiary, którą idziemy, lecz byśmy konsekwentnie dalej nią podążali. Do tego zachęcają nas apostołowie, dlatego zachęcam i ja. Jeżeli czujesz się teraz zbudowany, zostaw lajka i zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami. Dziękuję za uwagę, błogosławię Was, mówiła Natalia, Boża Strona Życia.